Gość Radia Łódź.
Michał Dąbrowski, dzień dobry. W piątek kłaniam się Państwu i naszemu gościowi, a z nami w studiu profesor Tadeusz Markowski, kierownik Interdyscyplinarnego Centrum Studiów Miejskich Uniwersytetu Łódzkiego. Moje uszanowanie.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Wczoraj wojewoda mazowiecki ogłosił decyzję lokalizacyjną dla Centralnego Portu Komunikacyjnego. Powstanie na terenach trzech gmin: Baranów, Teresin i Wiskitki, ale C P K to jest cały projekt, nie tylko lotnisko, ale też chociażby kolej dużych prędkości, która ma mieć ogromne znaczenie dla Łodzi. Pytanie na początek. To jest ten moment, w którym możemy już powiedzieć na pewno, że C P K powstanie, czy jeszcze nie?
Myślę, że powstanie lotnisko i powstanie kolej dużych prędkości. Czy utrzyma tą formułę wspaniałej nazwy Centralny Port Komunikacyjny na podstawie takich filozofii łączących wszystkie miasta do jednego punktu, czyli szprych, to tutaj mam poważne wątpliwości, ale jest kwestią, jest najważniejsze lotnisko i kolej dużych prędkości.
Bo pamiętamy tę dyskusję, która się toczyła przez niemal cały ostatni rok. Budować, nie budować, zostawić. Pamiętamy też różne rozwijanie tych skrótów, między innymi centralny przekręt na kasę. Ta zmiana zaszła w społeczeństwie, w klasie politycznej, w jednym i w drugim.
No myślę, że dobrze poprowadzony projekt może być takim projektem łagodzącym konflikty w skali ogólnopolskiej, bo na pewno będzie rodził konflikty w skali lokalnej na miejscu, tam gdzie ta inwestycja będzie realizowana.
A to jest dobrze prowadzony projekt w tym momencie?
W tej chwili trudno to powiedzieć. Jest to, <laughs> można powiedzieć, przejmowanie po poprzednikach. Będzie mnóstwo oskarżeń, usprawiedliwień, że inni źle robili, więc konsekwencje błędów, które będą popełniać następcy, będą w ten sposób usprawiedliwiani. Ocenę mógłbym dopiero wystawić gdzieś po dwóch latach działania tego rządu.
W Łodzi jest najbardziej zaawansowany odcinek budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Mówimy tutaj o komorach dla tunelu dalekobieżnego. Nie mylić z tunelem średnicowym, to są dwie zupełnie różne inwestycje. To, co się nie zmieniło od czasów poprzedników, to to, że uruchomienie odcinku kolei dużych prędkości na trasie Łódź-Warszawa ma być pokryte z otwarciem lotniska, czyli ma to być trzydziesty drugi rok. Wtedy do Warszawy będziemy mogli dojechać około czterdziestu minut, a od dwa tysiące trzydziestego piątego już ten Y ma w pełni działać, który będzie łączył Warszawę przez Łódź i Sieradz z Poznaniem i Wrocławiem. I wtedy ten czasy przejazdów wyniosą na pewno mniej niż dwie godziny.
No, strategia polega głównie na tym, że oddanie lotniska powinno się chociaż łączyć z połączeniem dwóch dużych układów zurbanizowanych, żeby zagwarantować pewien poziom efektywności. Więc Łodzianie korzystają z lotniska Chopina, będą korzystali z lotniska centralnego, więc to jest ten podstawowy element, a potem zasilanie z innych ośrodków miejskich Wrocław, Poznań.
A jak możemy na tym skorzystać? Jako Łódź i region, czy to będzie dla nas skok w nadświetlną, czy niekoniecznie?
No nie będzie to błyskawiczny rozwój, ale oczywiście...
Jak to jest perspektywa trzydziestego piątego, to
No tak, ale jeżeli to będzie działanie stabilne i pewne, że ten obiekt powstanie, to jest to sygnał dla inwestorów, że to jest miejsce jedno z ciekawszych do inwestowania w Europie Środkowo-Wschodniej. A jednak my, leżąc w tym układzie geopolitycznym, jesteśmy takim miejscem ważnym dla logistyki, co potwierdza wielu inwestorów, lokalizując tutaj centra logistyczne w Polsce. Rozwija się cały ten sektor dynamicznie. To daje nadzieję, że przy powiększaniu Europy, budowaniu spójnej przestrzeni europejskiej, rola Polski jako takiego centrum logistycznego, a nawet przesiadkowego może zostać zaakceptowana i jeśli będzie prowadzony projekt we właściwy sposób, daje to szansę na rozwój.
mówi się o tym, że po trzydziestym drugim, kiedy z Łodzi do stolicy, czy ze stolicy do Łodzi będzie można dojechać w czterdzieści minut, powstanie Duopolis. Co to tak właściwie znaczy?
To takie hasła żeśmy lansowali już w latach dziewięćdziesiątych. Na początku była próba pokazania, że poprzez współpracę dużych miast o różnym charakterze. Ja analizowałem miasta o charakterze stołecznym i przemysłowym, gdzie takich układów występuje w ogóle i w Europie, i w świecie. I w wyniku reindustrializacji, zmiany funkcji następowała kooperacja ośrodków stołecznych z tymi miastami przemysłowymi i powstawały koncepcje budowania takich potencjałów naukowo-badawczych. Wylansowano również hasła korytarzy naukowych, próbowano przyspieszać systemy komunikacji, transportu i wokół tego pasma wymiany myśli, idei, transportu, współpracy następowały również często procesy urbanizacji wzdłużne, a więc pojawiały się pewne korytarze intensywnej zabudowy. Więc taki układ skoncentrowany przestrzennie no, miał charakter duopolarny, gdzie dwa ośrodki były wiodące i następowały przepływy między jednym i drugim.
Bo w tym momencie traci na znaczeniu, czy ja mieszkam w Łodzi, czy w Warszawie, skoro mogę pracować tu i tu, bo dojadę z takim dystansem, z takim, w takim czasie, w jakim pan przyjechał do radia w obrębie Łodzi.
Oczywiście, to ja przyjechałem do radia w czterdzieści pięć minut, a będę wtedy spod swojego domu, jeżeli jeszcze miał dobrą kolej podmiejską, no powiedzmy może w pięćdziesiąt. To Staje się to normalną trasą, tym bardziej, że w wygodnym pociągu można wykonywać pracę z dala czynną, również pracując na komputerze.
Kochamy Łódź, nasze miasto, ale na niej się region nie kończy, co wybrzmiało w środę w Łódzkim Urzędzie Wojewódzkim na spotkaniu z minister Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz. Tam padło, że mieszkańcy tych miejscowości na trasie kolei dużych prędkości pytają, co nam po Kadepie, jeżeli pociąg nie będzie się tutaj zatrzymywał. To znaczy każdy chce kolei dużych prędkości, ale niekoniecznie przechodzącej przez jego gminę.
No właśnie, tu jest dość ciekawa idea i zmiana mentalności na ten temat, bo zawsze się obawialiśmy tak zwanego efektu tunelowego. Wielu zwolenników budowy kolei uważało, że najlepiej połączyć dwa odległe punkty, a po drodze to nas to nie obchodzi.
Pustynia.
To mieliśmy taki problem przecież i z koleją średnicową. Kolejarze chcieli połączyć, prawda, Łódź fabryczną z Łodzią Kaliską i taki był pierwotny projekt. I przez parę lat toczyliśmy walkę o to, żeby powstały przystanki również w Śródmieściu. W tym, przy tym brałem również udział, opracowując różnego rodzaju analizy ekonomiczne, pokazując sensowność dodatkowego przystanku. Teraz ta koncepcja została trochę zmieniona, ale rzeczywiście wykorzystać kolej dużych prędkości do korzystania przez inne koleje, a więc można wybudować przystanki dla kolei jeżdżących z mniejszą prędkością na tych samych torach. I to z punktu widzenia no, kraju naszego, który nie jest przecież gigantem jak Stany Zjednoczone, taka koncepcja wykorzystania kolei rzeczywiście, który ma służyć do wywoływania ruchu w ośrodkach miejskich, wydaje się bardzo sensowna. Stąd ten przystanek w Brzezinach nie jest po to, żeby zablokować kolej dużej prędkości, ale żeby wykorzystać punkt do użytkowania przez mieszkańców użytkujących tory przez inne pociągi.
Wspomniał pan o efekcie tunelowym. Czy to, co obserwujemy właśnie przy budowie tunelu średnicowego, ten niepokój mieszkańców relokowanych na czas drążenia tarczy pod ich domami, którym trudno się dziwić, czy to będzie rezonowało także w przyszłości? Czy uda się uniknąć błędów? Chociaż pytanie, czy do takiej budowy dało się przygotować tak, żeby ona przebiegła właśnie bez żadnych takich trudności, mówiąc bardzo eufemistycznie.
To zawsze jest zagrożenie oczywiście. No, szczególnie w kraju, który nie jest nadmiernie bogaty, to, to też, też decyzja mogła zapaść, że nie budujemy o takiej głębokości, która gwarantuje nam bezwzględne nienaruszanie budynków. Więc szukano pewnego optimum głębokości. No a nieznane warunki gruntowe spowodowały skutki, jakie mamy.
Bo ja już spoglądam w przyszłość i ja widzę tych mieszkańców, którzy na przykład, kiedy przyjdzie do nich Centralny Port Komunikacyjny i powie, proszę się przeprowadzić do hotelu na dwa tygodnie, to oni odpowiadają, że to zapraszam z komornikiem, ja się nigdzie nie ruszam, bo już do tego mieszkania nie wrócę przez pół roku.
No ale to nie jest efekt tunelowy, tylko skutek budowy tunelu. A o efekcie tunelowym mówimy wtedy, Kiedy on rozdziela pewne struktury, rozrywa związki między mieszkańcami po dwóch stronach kanału komunikacyjnego. Tutaj oczywiście, że to może być takie działanie mieszkańców, strach, obawy, protesty. No ale jeżeli chce firma wykorzystać te negatywne doświadczenia we właściwy sposób, to myślę, że kolejna budowa będzie przebiegała z mniejszymi konsekwencjami dla mieszkańców.
Co dla Łodzi będzie oznaczało otwarcie i jednego, i drugiego tunelu, i średnicowego, i dalekobieżnego?
No, Łódź stanie się miastem wpisanym w centralny system komunikacji europejskiej.
Krótko.
Zależy nam na tym, żebyśmy byli miejscem dobrze skomunikowanym, z którego można się wydostać, do którego się można dostać. Centralne położenie z dobrą komunikacją zewnętrzną i wewnętrzną, bo kolej średnicowa poprawi znakomicie nasze warunki, spowoduje, że może to być centrum wielu spotkań. Warszawa nie zawsze jest najlepszym miejscem do organizowania różnego typu wydarzeń, jest miejscem upolitycznionym <laughs> wielu różnych niespodziewanych wydarzeń. Ja właśnie uważam, że to jest szansa, którą powinniśmy wykorzystać.
Zapraszamy do Łodzi. Profesor Tadeusz Markowski. Profesor Tadeusz Markowski, kierownik Interdyscyplinarnego Centrum Studiów Miejskich Uniwersytetu Łódzkiego. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę. I kłaniam się panu i państwu raz jeszcze życzę miłego dnia, weekendu i tygodnia.
Dziękuję serdecznie.
Do usłyszenia.